Jezus uzdrawia człowieka niemego, ale najpierw uwalnia go od złego ducha. Człowiek niemy nie potrafi wyrazić swoich emocji, nie może podzielić się z innymi swoimi odczuciami. Jest w pewien sposób zniewolony. I tak właśnie szatan działa w naszym życiu. Zniewala nas i sprawia, że stajemy się niemi. I to właśnie zauważam wśród nas, młodych osób, że zapatrzeni w telefony, nie rozmawiamy ze sobą. Jesteśmy jak ten niemy. I tak coraz więcej niemych na ulicy, na uczelni, w domu. Bywa też tak, że wydaje nam się, że rozmawiamy, że mamy tę umiejętność mówienia, a tak naprawdę tylko przekazujemy sobie komunikaty. Nie stać nas na głęboką rozmowę z drugim człowiekiem, który być może tego bardzo potrzebuje. Jesteśmy w pewien sposób zniewoleni przez szatana, ale Jezus może nas wyzwolić. A czy ty pozwolisz mu się uleczyć?